Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła. Umiłowany ludu Przenajświętszej Trójcy. Jestem posłany, by podzielić się z wami wolą Przenajświętszej Trójcy. Przychodzę, by pilnie was wezwać, ażebyście przygotowali się duchowo. Każdy człowiek musi wzrastać w duchu, musi walczyć o swoje zbawienie, a zarazem pomagać po bratersku swoim braciom wobec cierpień, jakie już przeżywacie oraz jakie jeszcze nie rozwinęły się w pełni. Wzywam was do duchowego przygotowania się, bez którego człowiek nie zdoła zwyciężyć złości tych, co są pod rozkazami Antychrysta. Musicie być bardziej zdecydowani. Wszyscy wiecie, że ludzkość znajduje się u wypełnienia proroctw. Tylko że niektórzy to widzą, a nie chcą rozpoznać, czy też uznać tego, co naprawdę się dzieje. Nie rozpoznajecie znaków. Ignoranci i ludzie o ciasnym umyśle. Jesteście uparci, trzymając ducha na uwięzi swoich kaprysów i pogardy. Choć was zapewniają, że nie żyjecie w czasie, w którym spełniają się wielkie proroctwa, to jednak wy, którzy rozpoznajecie znaki, trwacie nieporuszenie w tym, co rozpoznajecie. Pierwszą potrzebą jest, ażebyście wznosili ducha, tak, żebyście wzrastali w każdej chwili. Musicie rozeznawać, abyście nie zostali doprowadzeni do postępowania wbrew waszym zasadom. Pilne jest, aby człowiek miał określoną drogę i posiadał poznanie, tak aby nie porzucił naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, by zostać zwiedzionym. To pokolenie przechodzi przez dwa stany. Jeden. Cierpienia ponad miarę. Stan, który sprawi, że będziecie zazdrościć umarłym. Apokalipsa 9, 6. Drugi. Wzniosły stan radowania się Bożą miłością i głębokiego odczuwania obecności naszej Królowej i Matki.
Nie odkładając na później początku nawrócenia, stańcie się dyspozycyjni do bycia dziećmi woli Bożej, dziećmi naszej Królowej i Matki. Stańcie się dyspozycyjni do błagania o naszą pomoc. Już teraz. Jeśli wydarzenia przychodzą niezapowiedzianie, wasze bycie dyspozycyjnymi do bycia dziećmi woli Bożej jest brane pod uwagę ipso facto, z samego faktu. Ludu Przenajświętszej Trójcy. Poważne kataklizmy pojawiają się dalej po całej ziemi. Płyty tektoniczne całkowicie się uaktywniły i będą nowością fenomeny atmosferyczne, które zakłócą transport powietrzny. Będą nowością nieprzewidziane powodzie w różnych krajach. Tak samo jak obiekty pochodzące z kosmosu, spadające na Ziemię. Nie zapominając o rozwijaniu się wojny. Przygotujcie się. Umysły opanowane przez zło zdecydowały, by ludzkość cierpiała bez technologii ani wynalazków, którymi się cieszy, pozbawiona elektryczności i jedzenia. Wygoda będzie snem przeszłości. Dlatego, kto żyje w posłuszeństwie i oddawaniu się z wiarą i miłością woli Trójcy Świętej, naszej Królowej i Matce, wydarzenia będą mniej uciążliwe. Ci, którzy żyją w zazdrości względem swych braci, którzy są zanurzeni w niecierpliwości, pysze, arogancji i nieposłuszeństwie woli Trójcy Świętej, nie będą mieli pokoju w sercu i dla nich to, co będzie się działo, będzie prawdziwą torturą. Iluż ludzi czeka na ostrzeżenie, bez świadomej rewizji życia, każdego szczegółu uczynków, jakie popełniali ze zgodą lub bez, aby szukać Bożego przebaczenia i przygotować się do chwili ostrzeżenia.
Ostrzeżenie jest największym aktem Bożego miłosierdzia dla tego pokolenia, w którym to momencie zobaczycie samych siebie w szczególny sposób, tak, że doświadczycie wartości popełnionych czynów lub zaniedbań. Ostrzeżenie jest chwilą Bożego miłosierdzia i Bożego rozpoznania dla tych, którzy się poświęcili lub poświęcali i wybrali bycie własnością Trójcy Przenajświętszej oraz naszej Królowej Matki. Miłosierdzie Boże się nie wyczerpuje. Da więcej okazji do poprawy swoim dzieciom po ostrzeżeniu. Dzieją się wielkie zmiany. Człowiek żyje, patrząc na swojego bliźniego jako na gorszego od siebie, odmawiając sobie pokoju. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Argentyna cierpi. Jej lud jest biczowany plagami. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Europa będzie wydawała się opustoszałą lub pustynią. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Diabeł zarządza niewolę. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Kościół się trzęsie. Zostaliśmy wezwani, by utrzymać obronę ludu Bożego. Nasza Królowa i Matka dowodzi w tej bitwie przeciwko złu i na koniec jej niepokalane serce zatriumfuje. Bez lęku, bez ociągania, idźcie nadal w wierze, kładąc wszelkie czyny wobec Trójcy Przenajświętszej i polegając na naszej Królowej i Matce, ażeby zło was nie dotknęło. Naprzód, ludu Boży. Jesteśmy posłani, by was chronić w całkowitej wierności Przenajświętszej Trójcy i w zjednoczeniu z naszą Królową i Matką. Chrystus zwycięża, Chrystus króluje, Chrystus panuje. Święty Michał Archanioł, witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Amen. 12 listopad 2021.